Przeprowadziłem rozmowę z posłem Prawa i Sprawiedliwości Zbigniewem Kuźmiukiem, który uważa, że program osiemset plus będzie zlikwidowany w tej kadencji wbrew zapowiedziom ministra finansów Andrzeja Domańskiego. Kuźmiuk uważa, że Domański ma bardzo słabą pozycję w rządzie i na teraz rzeczywiście może zapewniać, że program osiemset plus zostanie do końca kadencji. Jednak tutaj kluczowym warunkiem do tego, czy on pozostanie, czy nie, są wybory prezydenckie. Jeżeli prezydent będzie z Koalicji Obywatelskiej, zdaniem Zbigniewa Kuźmiuka program osiemset plus, trzynasta emerytura, czternasta emerytura, dodatki i inne rzeczy zostaną zlikwidowane, ponieważ w rządzie jest bardzo duża grupa ludzi, którzy chcieliby zmniejszać deficyt finansów państwa. I jak wskazuje Kuźmiuk, likwidacja tych programów socjalnych, tych dodatków, nawet babciowego, pozwoli zaoszczędzić sto pięćdziesiąt pięć miliardów złotych. Co to oznacza? Że kilka takich lat bez tych programów i mamy w miarę zrównoważony budżet, nie mamy deficytu takiego wielkiego jak obecnie i do tego może dążyć obecna ekipa rządząca i więc tutaj warunkiem jest prezydent, bo jak wiemy, prezydent z obozu konserwatywnego nie pozwoli na likwidację choćby takiego programu jak osiemset plus. Inna rzecz, że mamy naprawdę spadek konsumpcji w Polsce i Kuźmiuk wskazuje, że jeżeli ten trend negatywny się utrzyma, tu należy poczekać i jeszcze dodatkowo zostałyby zlikwidowane takie programy jak osiemset plus, jak trzynasta, czternasta emerytura, to możemy mieć zapaść finansów publicznych i wielkie problemy, wielką biedę. Takie stanowiska, stanowisko też i opinię wydaje ekonomista doktor Artur Bartoszewicz, który wskazuje, że takie programy jak osiemset plus, takie programy społeczne wprowadzane, one napędzają polską gospodarkę. Jak będzie? No jak widać, wybory prezydenckie to coś więcej niż w przyszłym roku wybór człowieka, który będzie nas reprezentował na całym świecie. To być może będzie wybór mający wpływ na naszą przyszłość bardzo poważnie.